Witajcie.
Witajcie.
Jak zwykle w zestawie kto? Hubert i Sebastian.
Hubert.
<laughs> Otwieramy co?
Fan set Manchesteru na rok 2023-2024. Oczywiście jest tutaj numerowana i elektryk.
Dokładnie tak.
Może być więcej i elektryków, i numerków.
Elektryków? Raz się tylko chyba, znaczy kilka razy się zdarzyło w Barsie, że tam, to nie wiem, jakiś błąd musiał być, bo elektryków tam było chyba 6 czy 7.
Tak, 7.
Och, piękny fanset, ale jak zwykle autografu 0.
Dobra, opening.
Otwieramy. Stara edycja, ale fajna.
Ojejku. Gdybyśmy tutaj coś trafili.
<laughs> Oj, można pomarzyć. Nie u nas. Dobrze. Na końcu są?
Tak, są.
Dobra, jedziemy bardzo szybko.
Lewis, Doku, Grealish, Toure, Ortega, Walker, Ake,
No aż tak szybko to nie. Ktoś jak nie widział, to sobie też pewnie by chciał zobaczyć.
Akanji, Gvardiol, Rodrigo, Alvarez. To jest fajne, bo można prawie całą ekipę zdobyć.
Tak, no 3 fansety, już mamy fajny, fajny zestaw.
De Bruyne, Wright Phillips, Doku, Haaland, Ederson, Silva, Aguero, Alvarez, De Bruyne, przyszykuj dodatkową podstawkę, Walker, Foden,
Poczekaj, bo jak już mówiłeś, że mam przygotować, to przygotuję.
Guardiola, Haaland, Grealish,
Dobra, zwolnij, zwolnij. Kogo my tu mamy? O, fajnie.
De Bruyne,
I co mamy? Guardiola.
Guardiola 130 na 399
Ach, te numery to jest zabójstwo po prostu. <laughs>
i Wright Phillips na 5 na 125.
25. No też fajnie.
Super!
Jak zwykle zero autografów. Jesteśmy bardzo smutni z tego powodu.
Bardzo.
Obniżymy troszkę.
Ale no to by się spodziewał.
Widzicie, co wpadło.
Nigdy nie trafiamy.
Ale dwa numerki. To też jest fajne. Trener Guardiola.
No.
Dobrze. Co? Zapraszamy na kolejne fansety, żebyście mogli z nami się troszeczkę pośmiać, co nam wpada. Miejmy nadzieję, że wam lepiej sypie.
Tu się nie... Tak, tu się nie ma z czego śmiać.
<laughs> Ach.
Tu trzeba rozpaczać.
Jak wszyscy kolekcjonerzy kart sportowych lubią po prostu otwieranie. Lubią otwieranie kart, saszetek, boksów. To mega cieszy. A jak wpadnie, no to już w ogóle.
Boksy są najlepsze.
Jak oddaje, to jesteśmy happy. Czego Wam życzymy.
Very, very happy.
Very happy. Trzymajcie się ciepło. Zostawcie ślad, jak się podobało.
You must be very happy.
Trzymajcie się ciepło. Pa.
Pa.